Nasza nowo zatrudniona pracownica na okres próbny przyszła w trzecim miesiącu i powiadomiła pracodawcę, że jest w ciąży. Czy mamy obowiązek przedłużyć taką umowę, czy możemy zwolnić pracownicę? Pyta Ania w wiadomości przesłanej przez formularz na moim blogu. Chcesz poznać odpowiedź na to pytanie? Zostań ze mną, a już za chwilę wszystko będzie jasne. Opowiem Ci o tym, na czym polega ochrona stosunku pracy kobiety ciężarnej. Ja się nazywam Monika Smulewicz i pomagam specjalistom w osiągnięciu mistrzostwa zawodowego, a pracodawcom i przedsiębiorcom zapewniam spokojny sen. Ochrona stosunku pracy kobiety ciężarnej jest wyrażona w przepisach kodeksu pracy dwojako. W jednym przypadku pracodawca jest zobowiązany do tego, aby stosunek pracy kobiety ciężarnej ochronić w taki sposób, żeby kobiecie, przyszłej matce dziecka, zapewnić środki na utrzymanie przyszłego potomstwa. Dlatego też przepisy kodeksu pracy mówią o tym, że jeżeli pracownica zatrudniona na podstawie umowy na czas określony, a także pracownica zatrudniona na podstawie umowy na okres próbny trwający co najmniej jeden miesiąc, jeśli w czasie trwania takiej umowy zajdzie w ciążę, a na dzień rozwiązania stosunku pracy, czyli na dzień, kiedy upływałby termin, na jaki ustalono czas trwania umowy na okres próbny, czy też umowy na czas określony, pracownica zaszłaby w ciążę, to stosunek pracy takiej kobiety ciężarnej podlega ochronie i obowiązuje pracodawcę w określonej sytuacji obowiązek przedłużenia takiej umowy do dnia porodu. Jednak nie każdą umowę i nie zawsze pracodawca jest zobowiązany przedłużyć do dnia porodu. Obowiązek przedłużenia takiej umowy do dnia porodu będzie dotyczył tylko i wyłącznie tych pracownic i tylko i wyłącznie tych stosunków pracy zawartych z pracodawcą, jeżeli to była umowa na czas określony bądź umowa na okres próbny zawarty na okres co najmniej jednego miesiąca, jeśli na dzień, kiedy przypada rozwiązanie stosunku pracy, pracownica byłaby co najmniej 3 miesiące w ciąży. Czyli jeżeli okres próbny trwałby 3 miesiące, to pracownica w tym dniu rozwiązania umowy na okres próbny, określonej w umowie o pracę jako 3-miesięczny, musiałaby wylegitymować się zaświadczeniem, że jest co najmniej 3 miesiące w ciąży. Jeśli w tej ciąży pracownica byłaby krócej niż 3 miesiące, to pracodawca nie ma takiego obowiązku, aby przedłużyć taką umowę do dnia porodu. Co nie oznacza, że pracodawca nie może przedłużyć takiej umowy do dnia porodu.
Oczywiście pracodawca zawsze może przedłużyć umowę zarówno na czas określony, jak i na czas nieokreślony. Natomiast jak liczymy te 3 miesiące, bo to nie jest też taka sprawa oczywista. Otóż w przypadku ciąży stosujemy okresy liczenia ciąży jako miesiące księżycowe. Tak jak okres ciąży liczymy w miesiącach księżycowych, tak tutaj również te 3 miesiące ciąży dla ustalenia, czy taka umowa będzie musiała ulec przedłużeniu do dnia porodu, czy nie, będziemy liczyli uwzględniając właśnie miesiące księżycowe. Jeden miesiąc księżycowy równa się 28 dni, czyli 4 tygodnie. Jeżeli jeden miesiąc księżycowy równa się 4 tygodnie, a pracownica musiałaby być w ciąży co najmniej 3 miesiące, to rachunek jest prosty, że obowiązek przedłużenia takiej umowy do dnia porodu będzie wtedy, gdy na dzień określony w umowie o pracę jako dzień rozwiązania stosunku pracy byłaby co najmniej 12 pełnych tygodni ciąży. Stan ciąży oczywiście pracownica musi potwierdzić stosownym zaświadczeniem lekarskim. I jeśli pracownica przyniesie takie zaświadczenie lekarskie, z którego będzie wynikało, że na dzień rozwiązania stosunku pracy jest co najmniej 12 tygodni w ciąży, to oczywiście pracodawca ma obowiązek przedłużenia takiej umowy do dnia porodu. Właściwie to przedłużenie odbywa się automatycznie i wtedy dniem rozwiązania stosunku pracy jest dzień porodu. Pracownica rodzi i tego samego dnia rozwiązuje się jej stosunek pracy. Jeżeli zastanawiacie się nad tym, co z zasiłkiem macierzyńskim, to obowiązek wypłaty zasiłku macierzyńskiego będzie spoczywał wtedy na Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych, czyli na ZUS-ie. I pracownica oczywiście będzie miała zapewnione środki do tego, aby wychować nowonarodzone dziecko. I to jest jeden rodzaj ochrony. Natomiast niezależnie od tego, na podstawie jakiej umowy jest zatrudniona pracownica, czy to jest umowa na okres próbny krótszy niż miesiąc, czy na okres próbny 3-miesięczny, czy to jest umowa na czas określony, czy może jest to umowa na czas nieokreślony, to w przypadku kobiety ciężarnej mamy jeszcze jedną ochronę stosunku pracy, która polega na tym, że pracodawca nie może wypowiedzieć ani rozwiązać umowy o pracę z pracownicą, która jest w ciąży. I tutaj już nie obowiązuje ten okres 12 tygodni, tylko właściwie już od momentu poczęcia pracownica, która jest w ciąży, ma chroniony stosunek pracy i pracodawca nie może takiej pracownicy zwolnić za wypowiedzeniem. To jest bardzo istotna ochrona i jest tutaj taki niuans, który często jest właśnie nierozumiany czy też mylony, jeśli chodzi właśnie o tę ochronę stosunku pracy polegającą na przedłużeniu umowy do dnia porodu, a zakazie wypowiadania umowy na czas nieokreślony, czy też określony bądź okres próbny.
Rozwiązanie umowy o pracę może nastąpić tylko i wyłącznie wtedy, gdy zachodziłyby przesłanki do rozwiązania umowy o pracę bez wypowiedzenia z powodu ciężkiego naruszenia obowiązków pracowniczych przez pracownicę, a zakładowa organizacja związkowa, która działa w zakładzie pracy, nie wyraziłaby w tym zakresie sprzeciwu. W każdym innym przypadku wypowiedzenie umowy o pracę dla pracownicy w ciąży byłoby niedozwolone, rozwiązanie w innym trybie również byłoby niedozwolone. I to są takie bardzo ważne elementy, o których trzeba pamiętać, zatrudniając kobiety, które są w ciąży, czy też mogą być w ciąży. Pracodawca zawsze musi mieć na uwadze to, że będzie musiał taką umowę o pracę do dnia porodu przedłużyć, bądź jeżeli pracownica w jakikolwiek sposób nie będzie spełniała jego wymagań i będzie pracodawca chciał się z nią rozstać, to nie będzie tego mógł zrobić za wypowiedzeniem. Oczywiście poza ochroną stosunku pracy kobiety ciężarnej, polegającej na obowiązku przedłużenia takiej umowy do dnia porodu, jak również zakazie wypowiadania takich umów, pracownica ma również inne uprawnienia związane z ciążą. Pracownica jest w ciąży dla pracodawcy od momentu przedłożenia zaświadczenia potwierdzającego stan ciąży. Jeżeli pracownica przedłoży takie zaświadczenie, to już od momentu przedłożenia zaświadczenia nie może pracować w systemach czasu pracy przewidujących pracę ponad 8 godzin na dobę. Nie może pracować również w porze nocnej czy też w godzinach nadliczbowych. Pracodawca będzie zobowiązany też przenieść taką pracownicę do innej pracy, jeżeli praca, którą wykonywała dotychczas pracownica, jest pracą zabronioną dla kobiet w ciąży. Dodatkowo, jeżeli pracownica będzie musiała wykonać obowiązkowe badania związane z ciążą w godzinach pracy, to pracodawca będzie zobligowany do tego, aby pracownicę zwolnić od pracy na czas niezbędny, by wykonać badania obowiązkowe związane z ciążą. Mam nadzieję, że już teraz uprawnienia pracownicze związane z ciążą nie są dla Ciebie tajemnicą. Więcej na ten temat znajdziesz również na moim blogu monikasmulewicz.pl, na który zapraszam Cię bardzo serdecznie. Życzę Ci miłego popołudnia i do zobaczenia w kolejnym wideo.